Cześć, witam was w kolejnym odcinku Hitman. Słuchajcie, dzisiaj lecimy z kolejną misją. Jest to misja Klub 27, więc rozpoczynamy.
Good morning, 47.
Oglądajcie.
Your destination is the Himmapan Luxury Hotel Resort on the Chao Phraya River, just outside Bangkok. Your main target is Jordan Cross, the lead singer of The Class, a renowned indie rock outfit recording their highly anticipated sophomore album. But this millennial poster boy harbors a dark secret. 1 year ago, promising young actress Hannah Highmore fell to her death from Cross's penthouse loft in Dumbo, New York. According to the police, Miss Highmore's death was a tragic accident, but her parents remain unconvinced. They firmly believe that Cross murdered Hannah and only escaped justice due to the power and influence of his father, billionaire media mogul Thomas Cross. A secondary target, Ken Morgan, corporate fixer and attorney to the Cross family, is also staying at the hotel. Cunning and unscrupulous, Morgan was a key agent in the cover-up of Hannah Highmore's murder and Jordan Cross's subsequent acquittal. The Highmores understandably want retribution, and while the system may be powerless, ICA is anything but. I will leave you to prepare.
No dobra, zobaczymy sobie te przygotowania, słuchajcie, co my tutaj możemy zrobić. Planowanie, przemycony przedmiot, okej, dobra, no to jedynie tylko możemy sobie... No co tu jest? Wytrych. Dobra, możemy sobie wytrychy wziąć, okej. Broń zostawiamy taką, jaką mamy. Garnitur codzienny może być. Dok przy rzece to jest wyjście, ok. Wyposażenie grota. Garota, przepraszam bardzo. Weźmiemy sobie monety, wyposażenie. Możemy sobie to wziąć, dobra. No i okej, mamy to zrobione, więc lecimy z misją, słuchajcie. Zobaczymy, jak ogólnie to będzie szło. Do 25 minut, myślę, odcinek postaramy się zrobić.
Welcome to Bangkok, 47.
Uważam, że to będzie najlepsze rozwiązanie.
Ken Morgan has booked the Queen Suite but has yet to check in. You will find him in and around the restaurant. Oddly enough, Jordan Cross seems completely unaware of his presence. Cross and the Class have set up a recording studio in the Emperor's Suite on the third floor. Private security around Cross and his entourage is highly capable. Still, I'm sure you can find your way into his inner circle. After all, today is Jordan Cross's 27th birthday. The age when rock stars die. Good luck, 47.
No dobra, okej. Także co? Mamy szukać typa w okolicy restauracji. No jest tam, okej. Tu nikogo nie mamy, nic nie mamy do wzięcia. Więc na spokojnie możemy sobie popatrzeć, co my tu ciekawego mamy. Tu mamy jakiegoś strażnika prawdopodobnie.
Welcome to the
No okej, on tam sobie spaceruje cały czas, widzę. On jest w środku, tak? Tak, on już jest w środku, okej, dobra. Nie będziemy już tu nic kombinować. Ja dziękuję bardzo, kierowniku. Dobra, lecimy sobie do środka, zobaczymy, co my tutaj możemy zrobić.
Ah, yes. I guess some people are just born with these sensibilities. Either you put them in art or you end up in the madhouse. Or both.
Dobra.
I don't know.
Tu mamy naszego typa.
That is Ken the Brick Morgan, lawyer and corporate fixer.
Dobra, tu mamy pracownika. Tu mamy jego ochroniarza najprawdopodobniej. Z tego co widzę.
How are you?
No, tu nic nie ma. Więc tak, tu coś jest. Tu góry mamy. Dobra, czyli musimy iść na górę w takim razie. A przejdźmy się tam.
Who's the jittery guy over there? Looks like another one of those rock stars.
That's Abel Da Silva. He's only one of the most awesome drummers on the New York indie scene.
Okej, zobaczmy możliwości. Człowiek, maszyna, śledź. To chyba będzie to.
He was in Death and Taxes and Flat Earth Society.
Yeah, I like Top 40.
Anyway, Da Silva's filling in for the drummer in Jordan Cross's band who quit yesterday. The record label flew him in, and I took him up to the restaurant lounge. So Miss Barrett, the manager, she's gonna come get him soon.
Gee, I guess I should get his
Interesting.
Dobra.
The class's regular drummer unexpectedly quit the band, and the record label has flown in a replacement.
Perkusista na zastępstwo. Dostaniesz swoje 5 minut. 47 z The Class. Niespodziewanie odszedł perkusista i wytwórnia przysłała kogoś na zastępstwo.
Upcoming indie drummer Abel Da Silva, who is currently waiting in the restaurant lounge.
To obiecujący bębniarz sceny niezależnej Abel de Silva, który obecnie czeka w restauracyjnym barze.
Better yet, Jordan Cross has not previously met Mr. Da Silva, and the two of you do share a resemblance, 47.
Najlepsze jest to, że Jordan Cross nie spotkał wcześniej pana de Silva, a ty jesteś do niego uderzająco podobny. No dobra.
autograph.
You don't deserve his autograph, sir.
To w takim przebierz się za Abela de Silva.
Poop bag.
No dobrze, czyli w takim razie musimy sobie jakoś...
Hey, what's up?
A siemano, dobrze. Lepiej było się przebrać w takim razie.
Sorry for the inconvenience, sir, but I can't let you through here.
Dobra.
Please move on, okay? Thank you.
Great.
Now they're not even letting guests Inside.
The lounge. They closed it off.
Yeah, the Cross people. I mean, it's like they're taking over the place room by room, as if the noise wasn't enough.
It's getting rude.
No, tam ktoś wychodzi.
People pay good money to stay here. They're not second-class citizens just because the owner's son decides to pop by.
Poczekajmy. Dobra.
Ah, the owner doesn't give a shit.
Okej, teraz najbardziej to by się przydało.
Media empire probably owns
Kurczę, nie gadajcie, że on tam będzie pił.
So, when is Dexy Barrett coming to pick me up?
him. That woman's insatiable.
I don't know, I just carry the heavy stuff, man.
He doesn't do anything. They come to him.
You can head up to the studio yourself if you want.
Young, mature, the full range. I mean, guys like
No, I don't want to seem pushy. I'll wait.
On any game, Monopoly.
If you didn't forget.
God, I'm
Powiedz, że nie będziesz pił tego drinka. Idź stąd.
Not like Julia.
No i bardzo dobrze, pięknie.
his own law of diminishing returns.
No ja może mógłbym go zatruć, a tak to nie zdążyłem. Dobra, okej, on sobie nadal idzie do pokoju.
Ah, yeah. Hey, if anyone asks, I mean, you do the same for us.
Fajnie, dobrze.
Yeah, they won't have to. Sucks.
Jak tam teraz się dostać, słuchajcie? To mnie interesuje. Jak się tam mogę dostać? To jest pytanie, wam powiem szczerze, że nie wiem, nie wiem, nie mam pojęcia.
Hello there.
Siemano. No, on tam gdzieś siedzi nadal. Kurczę, no.
What?
Go see what the hell that was, would ya?
Yeah, okay.
Was that? I'm in trouble! I need help now! You'd better start concentrating on what's going on around here.
Hey, we got a problem?
Someone's in trouble.
Okay, great. I'll check it out. Whoa! Hey, stop right there!
Dobra, kurde, zauważyli, no.
Let go!
Jeszcze raz. Kurczę, nie wiem, jak to teraz zrobić, żeby, słuchajcie, żeby on mnie tutaj nie wykrył, kurczę, no. Jeszcze raz, kobieciarz. Jego Julian znany jest z bycia z niepełną kobieciarz, żeby go... Aha, no dobra.
Monopoly. God, I'm
Sure you do.
Czekajcie, czekajcie, jeszcze raz zobaczmy sobie. Przestań śledzić, nie, ja nie chcę przestać śledzić tego.
I'm sure control.
Kurczę, nie wiem, jakby tutaj... Właśnie, nie mam.
Let me tell you this one then. I once installed an air horn under my colleague's chair. Scared the living crap out of me.
Tu jest dużo ludzi.
Literally. <laughs> I mean, hilarious, right? And we're talking the 11th.
No powiem wam szczerze, że nie wiem na razie, co by tutaj zrobić, żeby się za kogoś przebrać. To mnie najbardziej zastanawia.
Okay.
No nie chcesz monety, to nie. Idź w oko.
And a good day to you.
Musiałeś tu przyjść. Dobra, ale to i tak mi nic nie daje. Kurczę, no.
Hello, sir.
Siemano. Jak się tu za kogoś przebrać, to mnie najbardziej zastanawia.
Sure, the technical.
Dobra, zobaczmy na górze, co jest.
I mean, the office pranks we pull off.
Od kierowniczki zamykamy skrzydło A. Dobra. No właśnie, ja i tak nie mam.
Have a nice stay in Bangkok, Mr. Reaper.
Podnieść tą monetę. Też nic nie ma. O, oni się zebrali stąd, okej. Jakby tak jednego katrupić. No on się tutaj zastanawia.
Hey, just stay back. Let the big boys handle this, okay? No problem.
Nie.
Ah, screw this.
Kurczę, no. Zbadajmy. Dobra. Oj. Dobra, jeszcze raz zobaczę to od kierowniczki gość z pokoju. Czyli najlepiej by było się jednak przebrać tu za jakiegoś pracownika, najlepiej by było.
Gdzie tu teraz znaleźć takiego pracownika, co tak sobie stoi i nic nie robi? To jest pytanie.
Sorry, sir. Really can't let you through here. I've got strict orders.
Dobrze. Nie będziemy nikogo tutaj drażnić, że tak powiem.
Ah, well, looking back, I figured out how to manage the user interface, but...
Ci tutaj siedzą.
Whoa. Wake up!
The first
Understood! You did this, you barbarian!
No i ciul, no nie, no kurde. Jeszcze raz musimy, słuchajcie. No nie wiem, jak teraz się tu przebrać za tego pracownika, to jest najlepsze. Na pewno gdzieś przebranie jakieś jest, tylko że to by musiał wejść jakieś, wiecie, pomieszczenie dla personelu czy coś. Na tą chwilę nawet nie wiem za bardzo, gdzie to może być.
Okay, let me tell you this one now.
Hello, Mr. Reaper.
I once installed an air...
Dobra, lecimy na jeszcze raz w tą stronę. Olejmy ten bar. I tak nic nie ma, i tak nic nie ma. Ile my tu mamy ludzi? No tutaj jest sporo ludzi właśnie. Tam nawet nie ma jak za bardzo tego ciała schować, więc też jest lipa.
Do we have here?
A ty gdzie idziesz? Oj, oj.
Compliments to the chef.
Dobra, spierdalamy stąd. Tu jest cały czas ten typ.
Hi there.
There goes my next ex-husband.
No nie, no patrz.
Guess that was today's excitement.
Huh? So...
Headquarters! Guys, there's a violent delinquent beating people.
Moving on from the restaurant.
Perp's trying to blend in. He's wearing a disguise.
I'm not really sure I've seen you before.
Clear out of here. It's for your own good.
You need to pay attention here.
Dobra, może.
Hey there, waiter. I left a tip. Leave me alone.
I'm telling you, it's every night. How do you know how? A heavy sleeper.
Dobra, czekajcie, czyli tak, tu jego jest sporo.
Every night Cross listens to this recording. A man and a woman fighting horribly over and over again.
Come on, will you? Just watching TV, one of those, one of those Scandinavian dramas.
I've had enough.
People are having want a refund, and I'm sleeping alone.
Tu nikogo nie ma, okej.
I can tune out just about anything.
Ile mamy tych monet? Zaraz zobaczymy. Jedną. Kurczę, niedobrze, jak jest tylko jedna.
Girlfriend. Ross is listening to a recording of himself and her fighting.
Why just pop my head out Disgusting, naked, bearded guy just gives me the finger.
All naked?
Well, he was kind of coughing up fur and it was scary. Look, that's not the point. The worst part is, whatever they want.
O, przestali szukać, nice, dobrze jest.
Father owns the hotel.
What a world, eh, Ruben?
You know, I am on I paid for peace and quiet.
Dobra. Na razie nie będziemy tu nigdzie się wychylać. On tutaj powinien przyjść teoretycznie. I wtedy pyk, bomba w oko i wiecie, i jest zrobione, nie? No dobra, poczekajmy jeszcze na niego. Chyba tu powinien przyjść zaraz, tak mi się przynajmniej wydaje, że on tu zaraz przyjdzie. Gorzej jak nie. No ale na razie czekamy. Jakby on tutaj przyszedł.
Huh.
No dobra, on usłyszał.
I think I heard something. Moving in for a closer look.
Dawaj, dawaj, chodź, chodź. Dobra. Pyk. Okej, pyk. Jego sobie przeciągniemy. Puść, dobra. To sobie broń, to sobie schowamy, pyk. Ten tutaj idzie, także jest dobrze. Jego byśmy mogli od razu pierdyknąć. Na spokojnie. No czekajcie, gdzie on idzie teraz? Nie idzie na balkon? Czyżby?
Okej. No idzie, idzie, idzie. Może przyjdzie na balkon. No, my się tu oparł wtedy, a my byśmy mogli go sobie obezwładnić i schować w tym pokoju, słuchajcie. Dobra, mamy go. Nie musimy go oczywiście zabijać, więc na luzie. Dobra, pyk. Chowamy go sobie tutaj. Pyk, przebierz. No okej, dobra. I teraz mamy już przebranego naszego bohatera, więc możemy sobie teraz przejść na spokojnie do Jordana Crossa. Okej, dobra.
Hey, hold it. What are you doing here?
Jak podejrzliwy, przepraszam bardzo. Nie, no nie pierdzielcie, że... Dobra, jeszcze raz, bo nie wiem dlaczego, ale oni mnie rozpoznali. Nie wiem, na jakiej zasadzie to działa. Dobra, jeszcze raz.
Take the piss, man.
Pyk. Moneta, pyk.
But did keep a recording of the accident.
Pyk. Okej, on to usłyszał, więc dobrze. Niech on tu podejdzie.
Recording, like that doesn't make any sense.
Trochę jestem zdziwiony, słuchajcie, bo
Think I heard something. Might be a false alarm, but I'll check it out
Whoa, are you saying that?
myślałem, że oni mnie nie rozpoznają.
just in case.
I mean, Christ, if that, don't we have to? Is my word against?
Dawaj, dawaj. Dobra. Jak mamy cię. Okej, na spokojnie sobie monetkę podniesiemy. Bierzemy monetę. Jak przeciągnijmy go. Dobra. Chyba, żeby po prostu tędy wtedy wyjść. No i to chyba byłoby wtedy najlepsze wyjście, powiem wam szczerze, bo tak uważam, że oni mogą nas jednak faktycznie rozpoznać. Chociaż dziwne, bo nie powinni. Dobra, na spokojnie się ustawmy tutaj. No, dla mnie trochę dziwne to było, że oni nas rozpoznali. Ale okej, nieważne, no trudno. Zobaczymy jeszcze raz, tylko pójdziemy sobie tu od tej strony, od tego pokoju po prostu. W takim razie w sumie bym musiał te zwłoki tu przeciągnąć, bo jak się drzwi otworzą, to będzie i tak wszystko widać. Dobra. Czy on już idzie? Nie, jeszcze nie idzie, ale okej. Zaraz chyba powinien przyjść do nas. Wtedy zobaczymy. Dobra, idzie.
Zobaczmy, dobra, idzie nasz kolega, on tu, dobra, wszedł, idzie tam najpierw do tego baru, więc na luzie. To przebierzmy się w sumie. Niech będzie przebrany. Będę jako strażnik, tak można powiedzieć. Dobra, on tutaj idzie sobie. On sobie tu ładnie stanie, a my go udusimy, że tak powiem. Okej. Za nóżkę szybciutko, żeby nas tu nikt nie zauważył oczywiście. Pyk. Przebranie. Dobra, mamy to.
See it all in the tech business. This one time, I saw this guy in our canteen. He was a quarterback in our team in high school.
Dobra. Mam nadzieję, że mnie nie rozpoznają.
Like, more than 500
Tak przynajmniej na to liczę.
real arrogant.
Ale i tak nie zmienia faktu, że się boję trochę. Okej. Aha, dobra, bo ja muszę prawdopodobnie jeszcze wyżej wejść. Więc okej, lecimy sobie jeszcze wyżej.
Oh, Mr. De Silva. Oh, wow. I am a huge fan of your style of drumming. I used to play some jazz drums myself when I was younger, but this area is restricted at the moment. I'm really sorry, sir. Sir, you heard him. You can't be here. Sir, this is a restricted area. You're gonna have to move away. Thank you. Okay. You have a good day, sir. You can't be here. Now move away. Hey, this area is off limits. Now get your hands up and...
No ale... Ja pierdzielę, to ci... Już było git i znowu coś jeszcze? O jeny, jeny. Dobra, jeszcze raz spróbujmy. Nie wiem, co oni chcą, ale okej.
Hey, that's not gonna work. What is that outfit? Look, anyway, you're not passing through here.
Tam?
Move on, son.
Sir, I suggest you do what you're told and turn around.
Dobra, czyli musimy na razie czekać.
No i co?
Please get out of here. I'm asking you kindly to leave. So go. I said leave, okay? Or there's gonna be trouble.
No ale...
Stop right there. Hands in the air, nice and stop right there, buddy.
I can't handle this.
No serio nie wiem za bardzo, co teraz w takim razie zrobić. Dziwne, to jest dla mnie trochę. No ale okej, poczekajmy jeszcze. Dobra. Chyba że my mamy gdzieś tutaj podejść. Czy tu coś jest? Nie, nie ma. No to nie, no to jakoś trzeba tu wejść. Chyba żeby jednak tędy jak... Czytnik kart. Też nie. Tutaj też jest czytnik kart. To nie, no to musimy jakoś tamtędy się na pewno dostać do tego kolesia, bo ja nie widzę innej opcji. Dobra, słuchajcie, po prostu co? No dzisiaj sobie skończymy. Ja oczywiście wam dziękuję bardzo za uwagę. Zostawiajcie lajki, subskrypcje, komentarze. No i dzwoneczek, byście byli na bieżąco z każdym filmem na moim kanale. Widzimy się już za niedługo, także cześć, trzymajcie się, hejka.